Dzień dobry. Witam serdecznie. Witam Ciebie. Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, czym jest sprawiedliwość? Sprawiedliwość w zasadzie jest pojęciem stosowanym w etyce, w prawie. Sygnalizuje nam i pokazuje normy i zachowania, które właśnie według nas, według ludzi są sprawiedliwe lub niesprawiedliwe. Wiele rzeczy, które dzieją się w naszym życiu, są pod taką osłoną sprawiedliwości. Czy miałeś tak w życiu, że czułeś, że właśnie wobec ciebie ktoś postąpił niesprawiedliwie? Bo sprawiedliwość tak naprawdę objawia się poprzez odczuwanie niesprawiedliwości. Wtedy czujesz się pokrzywdzony, zraniony i odczuwasz to w swoim sercu. I taka niesprawiedliwość jest wynikiem pewnych zachowań, gdy znajdujesz się w sytuacji, w której według ciebie, według twojej opinii, twojego odczucia, twojego osądu zostałeś skrzywdzony. I teraz, czym jest w tym momencie sprawiedliwość? To jest według ciebie. Ty masz odczuwanie, że zostałeś skrzywdzony, że ktoś postąpił niesprawiedliwie. Ale teraz spójrz na to z drugiej strony. Osoba, która ciebie skrzywdziła, postąpiła wobec ciebie niesprawiedliwie, ona według siebie postąpiła na przykład sprawiedliwie. Więc tak naprawdę to czym jest ta sprawiedliwość? To ewidentnie pokazuje, że jest punktem widzenia danej osoby, danej jednostki, danej społeczności, narodu, a nawet świata. Bo my, jako całość, możemy również odczuwać jakąś niesprawiedliwość. Dany kraj, dana grupa społeczna. Wtedy czujemy się z tym niedobrze i chcemy temu przeciwdziałać, żeby nie powiedzieć walczyć z niesprawiedliwością, bo chcemy być i żyć w sprawiedliwości.
Ale w tym momencie skup się na takim twoim osobistym, na takiej twojej osobistej sprawiedliwości. Przemyśl sobie przez moment, przez chwilę, czy zdarzyło się tobie, że potraktowałeś kogoś sprawiedliwie lub niesprawiedliwie i czym to było spowodowane. Odpowiedz sobie w myślach na takie pytanie. Jeżeli już złapałeś takie wspomnienie, jeżeli już teraz jesteś przy nim, a minął już jakiś czas, to przemyśl to samo zdarzenie, kiedy czułeś, że ktoś cię skrzywdził poprzez niesprawiedliwe działanie i przemyśl to z perspektywy czasu, bo może zdarzenie, które cię skrzywdziło, nosisz w swoim sercu rok, dwa, może 10 lat, może jeszcze dłużej i zastanów się nad tym głęboko, odczuj to całym sobą, czy rzeczywiście to było niesprawiedliwe działanie jakiejś jednostki, osoby. Kiedy już przemyślisz to bez oceniania, osądów, wejdź przez moment jakby w skórę, osobowość tej drugiej istoty, tego człowieka, który ciebie wtedy skrzywdził. Bądź na chwilę tamtą osobą. Odczuj działanie tej osoby. Poczuj, co ona wtedy zrobiła, co mogła czuć. Czy naprawdę zawiniła? Czy ta sprawiedliwość z jej strony była niesprawiedliwością? Czy naprawdę chciała ciebie zranić? Więc cóż to takiego jest sprawiedliwość? Jeżeli głębiej się przyjrzysz temu zjawisku, temu słowu, to tak naprawdę sprawiedliwość nie istnieje.
Żeby nie powiedzieć z wyższej perspektywy, z większej, szerszej. Bo czymże jest ta sprawiedliwość? Jest tylko odczuwaniem danego człowieka, danej jednostki, grupy, społeczeństwa. Ale z perspektywy tej drugiej istoty, tego człowieka i tak samo, czy grupy, społeczeństwa, to będzie sprawiedliwe. Więc gdzie szukać sprawiedliwości? Mamy sądy, mamy świadków, oczekujemy przychylnych komentarzy, oczekujemy, że jeżeli jesteśmy skrzywdzeni, ktoś wstawi się za nami, za tobą. Ale to jest oczekiwanie. Sprawiedliwość zostaje w zawieszeniu. Niech będzie zawsze zbalansowana. Może wewnętrznie obecnie nie zgadzasz się z tym, co ja mówię, jak płyną te słowa, ale uwierz, że w szerszym kontekście, z większej perspektywy, po pewnym czasie, z innego punktu widzenia, nie istnieje coś takiego jak sprawiedliwość czy niesprawiedliwość. Wszystko powinno być zbalansowane, a twoje postępowanie niech będzie po prostu słuszne, dobre, nie krzywdzące innej istoty. Niech będzie zawsze z poziomu serca, zawsze słuchaj podszeptu, szeptu duszy i będziesz wtedy postępować właściwie, sprawiedliwie, jeżeli chcesz nadal używać tego słowa. Niech twoje życie płynie spokojnie, radośnie i szczęśliwie. Niech będzie przepełnione miłością, niech będzie stabilne, zbalansowane ze wszystkim i wszystkimi. Niech będzie zgodne z naturą. I niech to będzie sprawiedliwe, jeżeli nadal używasz tego słowa. Dziękuję ślicznie. W imieniu Kolorowego Horyzontu, Przekazów Wszechświata, Gosia Król.